Od jakiego czasu zaczynamy kręcić? Zaczynamy kręcić od minuty, kręcimy minutę w lewo i od razu uczymy się kręcić tak samo w prawo, czyli kręcimy po minucie na samym początku. Z dnia na dzień dodajemy znowu kolejną minutę, wydłużamy ten czas i tak dzień po dniu dodajemy po 2-3 minuty. Przez pierwszy tydzień czy dwa mogą pojawić się siniaki, dlatego stopniowo wydłużamy ten czas. A gdy już się zaczniemy nudzić, to może wkroczyć telefon. Jeżeli będziecie mieć problemy, jak zacząć kręcić z tym telefonem, to wcześniej wstawiłam filmik. Może wlecieć oczywiście też książka. No, oprócz książki też może wjechać jakieś delikatne ćwiczenie, na przykład z wodą albo z jakimś tam ciężarkiem.